Zaraz opowiem kawał rondo, potem się uśmiechniesz, a potem omówimy koncepcję hej do przodu inaczej. Plum, plum, plum. Czterech kumpli postanowiło się zabawić. Wypalili trochę trawki i postanowili pojeździć maluchem po mieście. Jeżdżą tak i jeżdżą i trafili na rondo. Zaczęli po nim jeździć, żeby była jeszcze lepsza faza. No ale trochę im się znudziło, więc zaczęli jeździć po tym rondzie do tyłu. Nagle łup, walnęli w jakiś samochód. Przerażeni siedzą w samochodzie i nie wychodzą. Szybko pojawiła się policja. Chłopaki dalej przerażeni siedzą w aucie. Podchodzi do nich policjant i mówi: spokojnie chłopaki, nie bójcie się. Koleś ma 2 promile i jeszcze mówi, że jechaliście do tyłu. Plum, plum, plum. Kto jechał w czterech w maluchu, ten wie, jest ciasno. Odruchowo bym wyszedł przy pierwszej okazji rozprostować nogi. Może nigdy nie miałem aż takiej fazy, żeby stwierdzić, że panowie w tym stanie po kolizji zachowali się racjonalnie. No bo co? Warto poczekać. Po co się spieszyć? Wychodzić z auta, kłócić się z kierowcą drugiego auta? Potem rozmawiać z policją? Czasem warto wziąć sprawy na przeczekanie. Wszystko jest względne. Czy to, że jesteś pod wpływem czegoś, musi znaczyć twoją winę? Może ten drugi będzie bardziej winny. I ta zwycięska strategia dodaje nam otuchy, że nie zawsze trzeba być hej do przodu.